Siema, z tej strony Prezes V i witam was w kolejnym odcinku z Rafta na moim kanale. I dzisiaj będziemy zwiedzać ten oto to oto miejsce, nie wiem w sumie jak to nazwać. Zanim to zaś, trzeba najpierw ubić tego gnoma, który pływa właśnie pode mną, ponieważ to jest kompleks, w którym raczej najpierw będziemy... Ty, siema. Po którym... O, właśnie. Po którym będziemy pływać, a no ja nie chcę zginąć, tak? Więc yy, więc no, yy, tutaj sobie od razu załadujemy już. Yy, tak, i od razu płyńmy. Ja mam wszystko zrobione. Yy. Jeśli chodzi o ekwipunek, mam nadzieję, że te meduzy to tylko takie graficzne są. I co? No i nic, tak naprawdę wystarczy w tym momencie wszystko tutaj zwiedzić, tylko co i jak tutaj zwiedzić, bo ja szczerze... Co się stanęło? Bo ja szczerze mówiąc nie wiem. Kask budowlany. Czekajcie. Yy. Yy, sądzę, że będziemy musieli się dostać w, w dłuższej części tam. Y. O, do. Bo jak to się zaświeci, a to jest na czujkę czy na czas? Na czas chyba. Okej. Okej. Tak samo będziemy musieli zrobić tam. Dobra, notatka. Tu. Boże. To będzie cięższe niż myślałem. Okej. Część reflektora. Tutaj jakieś rzeczy. Dobra, to działa jak w Subnautice. Yy, czyli w sumie nie potrzeba. Yy... Okej. Kurde.
To jest ciężkie do walki, do walki z tym, ale będzie trzeba się z tym rozprawić. Cztery tam były części reflektora potrzebne, więc no jeszcze, jeszcze ich potrzebujemy kilka. Do góry, do dołu, to w ogóle gdzieś prowadzi? Chyba nie. Yy, nie, tutaj akurat nic nie ma. Dobra. To ja jeszcze raz tutaj sobie od tlenu trochę zaczerpię, zaczerpnę. I będę próbował gdzieś dalej do, do, dotrzeć. Może gdzieś coś jest. Mam niżej się jeszcze... Jeszcze niżej spłynąć? Dobra, widzimy, do, widzimy się chyba jak znajdę coś tutaj. Coś, co nas interesuje. No. O, dobra. Tego nie widziałem. Jak to za chwilę się zawali w pół. Jak to jedyne, co po- potrzebuję, to, to lekkiego pierdolnięcia, żeby to się zawaliło. No to o czym my gadamy w ogóle? Będzie to coś w ogóle? Czy tak nie, nie za bardzo? Tlenu. Wygląda, jakby to nie za bardzo cokolwiek było, ale jeszcze mamy jedno piętro do, do przebadania, więc sprawdźmy to, ale to też nie ma nic. Ale to jak na tę grę to trochę dziwne. O, G. Ale tutaj jest... <gasps> Tutaj jest... A, łopata, świetnie. O, tutaj jest jeszcze jakiś ekwipunek. A, odpadki. No to świetny ekwipunek. A, paliwo. Akurat rudę żelaza to bym wziął bardzo chętnie. Dobra. Bo widzę, że tu się nie, nie dogadamy, więc wrócę jak, jak coś tutaj znajdę. E, dobra, znalazłem jedną ten. O Boże, kolejna. O! Tlen! Świetnie. Ja wody nie wziąłem w ogóle, ale dobra, dostałem kokosa tutaj. Dobra. E, I kokos jeszcze, kokos, kokos. A, nie dostałem kokosa oczywiście, bo nie mam, nie, nie podniosłem go, więc jestem głupi. Dlaczego? Nagle mi się jakoś dziwnie tlen zaczął szybciej zużywać. Eee, no to jest problem, bo dostałbym kokosa, to jest strzała. Dostałbym kokosa, gdybym miał miejsce w ekwipunku. Ale tutaj chyba go dostałem, więc może nie być aż tak źle. Może. Albo wiecie co? Zrobię inaczej. Po prostu... Nie, nie chcę zapisywać przed wyjściem. Yy, czytam zapis, <laughs> bo... No bo to raczej nie wyjdzie. To raczej, raczej nie. Włączyłem grę. Zamiast wyjść do menu głównego. Dobra, za chwilę się widzimy. Dobra, jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu. Ja tylko sprawdzę, czy to się nagrywa, bo nie chcę lecieć na czuja. No i będziemy tutaj zbierać rzeczy. Jeszcze raz. Posłuchamy to nagranie. E, okazało się, że w ogóle to gra mnie zrobiła bumbako, bo okazało się, że w sumie to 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 save mi się zrobił jakoś jak wchodziliśmy tutaj. Czekajcie, co jest? Okej, oho, dobra, tu będą szczury. Nie? Dobra, kolejna część reflektora. Tu jeszcze coś może być, ja tutaj nie ufałbym. Jakieś potrzebne, niepotrzebne rzeczy, ale tu coś jeszcze może być. Ja na szczury przygotowany jestem, więc... O, resztki, super. O, kolejny? Kolejna część reflektora, może będzie potrzebna. Nie wiem. Myślałem, że się, że prawdopodobnie nie, ale... To Raft. Gra z pokroju tych nazywanych przeze mnie tych z klątwą. Znaczy z tych z klątwą. Tych w stylu...
Witaj sąsiedzie, więc... Więc i zdziwiłbym się, że będzie potrzebne to w ilościach większych. Jeszcze więcej tutaj tego będzie? Nie. Dobra, ale musimy ogólnie to już spadłać, bo za chwilę się znowu tlen skończy. I tak. A, tutaj kamienna strzała. Ja tylko nabiorę i już lecimy na dół. Powinienem mieć wszystkie cztery części, a nawet pięć. Dobra. E, e, może zdążę? E, no z tlenem mogę nie zdążyć. O dobra, tam jest jakiś szyb. Powinienem może zdążyć? Ale spokojnie. Trochę oberwę, nic nie szkodzi. O, tu jeszcze tlen jest. Poczekaj. Ty, o, bo tu są kolce! A do tego nie zauważyłem. Nic przesadnie ciekawego, dobra. Płyńmy dalej. Ale tu wydaje mi się, że nie powinienem być. Mi się wydaje, że powinniśmy płynąć w zupełnie drugą stronę, chociaż... Okej. Dobra, powiedzcie, że dopłynę tam i nie zginę. A to i tak chyba jeszcze czegoś będę potrzebował. Drzwi są zamknięte z drugiej strony, okej.
Więc jak tam dotrzeć? Wydaje mi się, że stąd będzie, chociaż tu nie ma żadnego połączenia. Rurą. Bo jest jeszcze druga rura na, yy, niżej, ale ja nie wiem, czy to ma sens. Znaczy, rura istnieje, tak? Tylko że nie wiem, czy to ma sens, tak? Czy, czy to, co teraz myślę, jest prawdą. Ale za tą ścianą jest jakieś przejście. No Boże, wiecie co, troszeczkę... Troszeczkę przez to może... Dobra, mogę potem chodzić. Myślałem, że to są, wiecie, takie jakieś kolce. A, dobra, tu mogę wejść. Nawet na to nie nadepłem. Nie nadepnąłem, przepraszam. Ty, a jak ja bym założył budki, to na przykład będę dostawał mniej albo w ogóle? Okej. No, dobra, a dobra, tutaj były te kolce. A, tutaj jest jakieś wejście. O. Wyżej. Jak ja mam to niby przejść? Aha. Okej, perfekcyjne miejsce śmierci. A ja mam jeszcze chociaż trochę więcej jedzenia? Au! Okej, patrzeć na sufit. A, w sumie to jak zginę, to i tak to mi nic nie da. Bo i tak będzie mi kazało zapisać. Nie no, ja się trochę boję.
Eee. Dobra, kiedy najwyżej dostanę. Okej, nie dostałem. Ale tutaj miałem wejść. Więcej kolców. Nie! Ej, ale jak ja mam to niby przejść? Na płotkach się nie da. To by w ogóle nie... A nie, dobra, tutaj. E, dobra. A. Tej grze zawału można dostać. Ja nie idę. A jeszcze chwilę poczekam. A wypadałoby. Ja mam tak naprawdę tylko no... Rybkę, jakiś tutaj ten... Tegesik. I troszkę woda. Tam jakiś schemat jest? Strzały. Im gorsza woda, to, to jest coś, co bym akurat wypił. Dobra. Ej, no ale tutaj takie się rzeczy dzieją, że ja to chyba nie będę w ogóle wyłącz... Mi się wydaje, że my z tej wyspy to zrobimy kilka odcinków, panowie, panowie i panie, no bo to... Tu się dzieją ciekawe rzeczy. Coś tu ciekawego, w ogóle tutaj może być jakaś broń, albo może nie być nic. O, wędka, super, świetnie. E?
Y, to chyba będzie tutaj? A nie, to nie będzie tutaj, dobra. Tu na górze? Chyba nie. Tu jeszcze coś mi zaraz wyskoczy. Albo i nie, dobra. Okej. Ale mam klucze do magazynu. I teraz się zastanawiam, czy są mi klucze do magazynu? Znaczy do magazynu, tak, to, to, to tyle to wiem. Świnio ty. W ryj. No nie, idę. Ale nie? To jest magazyn? A nie magazyn. Dobra. Skąd ty tutaj? Ha. No główne. Tak? Ja nie wiem. Na pewno będzie kilka odcinków, bo ja teraz tego raczej nie zrobię. Ja nie wiem. Dobra, jak, jaki jest bilans? dwadzieścia. Eee, tak. No i co ja mam teraz zrobić? Ja tam teraz nie pójdę, absolutnie nie mam nic. Co ja mogę teraz zrobić? Siedzieć i zbierać rzeczy, dobra. No nie będę teraz kończył filmu, no. Ale z drugiej strony będziemy musieli tu przypłynąć bardziej obładowani. Inaczej. Co wy na to? No bo teraz tak. Bo ja tutaj przypłynąłem, myśląc sobie, dobra, starczy. Bo wiecie, normalnie tutaj pewnie powinienem przy-, przypłynąć cztery razy taką tratwą, a przypłynąłem to naprawdę z niczym. I tak sobie myślę, że co wy na to, ażeby zakończyć yy, Żeby tutaj zakończyć, powiedzmy, główną serię z, z Rafta. Ja wiem, że Raft jest najbardziej dochodowy u mnie, znaczy dochodowy, wiecie, w takim znaczeniu prześmiewczym, ale mm, powiedzmy zakończyć Rafta, prze-, przerzucić go na niedzielę, żeby na niedzielę jeszcze mieć co wrzucić, żeby właśnie miał czas, żeby nadrobić i w ogóle coś tu zrobić. Yy, a zacząć już sobie nowe, nową grę, bo w tym momencie no to naprawdę dużo nam brakuje, a to będzie dosyć co jak co, nudne, żmudne i czasochłonne. I raczej co trzeci dzień tego nie uda mi się zrobić, więc no taka jest moja propozycja, bo aktualnie i tak muszę stąd wypłynąć. Bo nie mam nic, no mam jedną makrelę, którą właśnie zjadłem. I to naprawdę jakieś ochłapy ekwipunku. Więc to taka jest moja, nazwijmy to, propozycja, jak to poprowadzić. Yy, chyba tak to poprowadzimy, no bo to nie ma w ogóle żadnego innego znaczenia. A, w ogóle dajcie znać, dajcie znać. Ja odczytam te komentarze. Ja naprawdę je odczytam, ale prawdopodobnie w niedzielę, więc... Bo... A teraz taki czas, że za bardzo... Nie wiem, jak to nazwać. W sensie, nie żebym jakoś bardzo się obawiał o swój wizerunek, czy coś, w sensie obawiał się krytyki. Znaczy ja jestem człowiekiem, który wie, że nie wszystko robi dobrze, ale z drugiej strony boi się krytyki od osób innych, więc tak. Z drugiej strony wie, że taka może się pojawić. No dobra. Kotwica do góry, no i będziemy pływać. Ja. Może jeszcze z tego całego rabowania, bo teraz to będzie tak głównie rozbudowanie, rozbudowywanie tratwy, rabowanie wysp, rozbudowywanie tratwy i tak w koło Macieju, aż w końcu nie uda się dojść do jakiegoś bardziej zadowalającego momentu, gdzie w końcu będziemy musieli, mogli tutaj przypłynąć i nie martwić się o to, że, zdech, że, że zdechnę, nie? E, więc no nie wiem nawet, czy tutaj nie zakończyć tego odcinka. Chyba tak zrobię. E, no mówię, teraz to jeszcze naprawdę będą same nudne sprawy, więc w następnym, w sumie to tygodniu, będzie odcinek z nowej gry i prawdopodobnie będzie to Forest, The Forest, albo coś innego, zobaczę.
No a ja się niestety, ale z wami żegnam w tym momencie. Yy, w, ko- w komentarzu naciśnij, co? W komentarzu napiszcie, w sumie to nic nie musicie pisać. O, napiszcie nic, to będzie dobre. Yy, I tak na to nikogo nie działa, ale YouTube mnie wtedy podobno lubi, więc... Więc, be-, więc będę mówił, że macie to, to, to robić, chociaż no nie macie tego robić, jakby. Komentarz należy, komentarz, jeśli chcesz zostawić, to zostawiasz wtedy, kiedy film się, kiedy masz jakieś zdanie na filmie, o, o filmie, a takie gadanie, że napiszcie coś tam, coś tam, no to to nie jest żadna opinia, tylko bardziej pierdzielenie, więc to takie jest, powiedzmy, moje zdanie. Posłuchaj, bo za chwilę ci wykręcę suty. Dobra, yy, no i oczywiście tam subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się spodobało. No i ja się z wami żegnam, więc pa, cześć i na razie.